Siemaneczko, z tej strony Superman, zapraszam Was serdecznie na dwudziesty ósmy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który już dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Ja i ten pojazd meldujemy się po raz piąty i pomagamy Wielkiej Orkiestrze. A w tym roku pędzimy daleko, łapiemy wiatr w żagle i co? Spotykamy się oczywiście w Schiedam, w Holandii, tam nas spotkacie i przetestujecie ten autobus. A tak to wygląda w środku, zapraszam Was. Naprawdę dzieje się tu dużo, muzyka, nagłośnienie, imprezowe gadżety. No i ty, i ty właśnie też musisz być. dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego, Holandia, Schiedam, tam się melduję. I co? Ja już siadam i pędzę do Was.
Imprezowa taksi rozkręcamy najlepiej podczas dojazdu.